I've met some amazing people in the different places I've lived in, and I've worked with some fantastic individuals.
Spotykałem wielu niesamowitych ludzi w różnych miejscach, gdzie mieszkałem. Pracowałem z fantastycznymi osobami, ale teraz chciałbym wam przedstawić naprawdę wyjątkową grupę młodzieży, która poruszyła moje serce.
But now I'd like to introduce you to a very special group of youth, one that really touched my heart. At the beginning, we had some problems getting to know each other.
Początkowo mieliśmy trudności z poznaniem się.
I mean, I couldn't speak Polish, and they couldn't hear.
Ja nie mówiłem po polsku, oni nie słyszeli. Teraz jesteśmy bliskimi przyjaciółmi i nauczyłem się podziwiać ich talent, ich ambicje i potencjał.
But now we've become close friends, and I've grown to admire their talent, their ambition, and their potential.
Teraz mam nadzieję znaleźć im przyjaciół, którzy otworzą dla nich swe serca, aby mogli robić tak niesamowite rzeczy, jakie robiliśmy razem przez ostatnich kilka lat.
And now I hope to find some friends for them who can unlock doors in the future so that they can do more amazing things like we've done the last few years together.
Wiem, że mając możliwości, możemy zajść daleko.
Because I know with the resources I have, we can only go so far.
Popatrzcie, co robili za granicą podczas wymiany młodzieżowej i pomyślcie, czego są w stanie dokonać w przyszłości.
Watch what they've done on an exchange abroad, and imagine what they can do in the future.
Potrzebują tylko szansy, żeby zabłysnąć.
They only need a chance to shine.
Szykujemy się na wyjazd do Anglii za parę miesięcy. Nigdy nie byłam w Anglii. Musimy się dobrze przygotować na tę podróż.
Prosimy o dokładne zapięcie i dopasowanie pasów bezpieczeństwa. Tak należy zapiąć, a tak rozpiąć pas. We are now going to show you how to use the oxygen mask and how to put on the life vest.
Fench party this way.
Yeah, thank you.
Grupa Fenscha tędy.
We just arrived in Liverpool, England, John Lennon Airport.
Właśnie wylądowaliśmy w Liverpoolu, lotnisko Johna Lennona.
We'll be back here in seven days. And in the meantime, watch what we do.
Wrócimy tu za siedem dni. W międzyczasie zobaczycie, co robimy. Kiedy przyjechałem tu po raz pierwszy, wszystko było inne, dziwne. Ale ludzie są ludźmi wszędzie. Jeśli jesteś przyjazny, nie ma znaczenia, skąd pochodzisz.
Kinga is a great example of the wonderful people I've met here. In spite of, or maybe because of, a situation that's less than ideal, both at home and in school, she manages to do amazing things and is a fascinating individual.
Kinga jest jedną z tych cudownych osób, które tu spotkałem. Mimo albo może z powodu niezbyt ciekawej sytuacji w domu i w szkole udaje jej się robić wyjątkowe rzeczy. Jest niesamowita. W przyszłości zamierza pomagać pokrzywdzonym dzieciom.
She hopes to work with disadvantaged children in challenging situations in the future.
Powiedziała mi, że chciałaby pracować przy O N Z w rejonach konfliktowych na całym świecie.
She's told me that she'd like to work with the U N, for example, in troubled spots around the world, like in Africa today.
Oprócz tych ambicji uwielbia także rozmowy o wszystkim z przyjaciółmi i zakupy.
Other than those big ambitions, she loves to talk with her friends about everything.
Woli jednak skupić się na nauce, żeby się rozwijać.
Shopping's fun, but Kinga says she prefers to work on her homework so that she can move forward in life.
Mam wiele marzeń. Chcę pracować z dziećmi w trudnych rejonach świata, na przykład w Sudanie. Potrzebuję tylko szansy, żeby zabłysnąć.
I met Nathaniel six years ago.
Spotkałem Nathaniela sześć lat temu. Podróżował stopem po Bradford nocą podczas ulewnego deszczu.
My house, and we became great friends.
Zabrałem go do domu i zaprzyjaźniliśmy się.
Like a bad penny, I can't get rid of him.
Teraz jak złego szeląga nie mogę się go pozbyć.
Every year he returns.
Powraca co rok.
And your wife, your wife expects it.
Started with him.
You was one of many.
But well, I wasn't the first, though.
No.
No. I hope I've been the friend to the people here that Jim was to me and is to me.
Mam nadzieję, że jestem przyjacielem tych dzieciaków, tak jak Jim był i jest moim.
I hope I can create the same sort of feeling like I have with Jim and his wife Sue and his family, that I'm part of the family.
Mam nadzieję, że potrafię stworzyć z nimi taką więź, jaką mam z Jimem, Sue i ich rodziną, że jestem częścią tej rodziny. Jestem bardzo szczęśliwy, że biorę udział w tym projekcie.
I'm very happy to have been involved in this project.
To jest fantastyczne doświadczenie dla wszystkich.
It's a fantastic experience for everybody.
Wiem, że mogą pojawić się problemy z komunikacją, ale myślę, że są szczęśliwi i świetnie się bawią.
I, I know sometimes the communication is difficult, but I think everybody's been happy, and uh, they, they, they appear to be enjoying themselves, and I think they're seeing some things that uh, they don't see in Poland.
Widzą coś, czego nie widzą w Polsce. Lubię oglądać nowe miejsca, góry, ale najlepsze jest spotykanie nowych przyjaciół. Wspaniale jest poznawać ludzi, którzy nie traktują cię inaczej, bo jesteś z innego kraju lub ze wsi. Albo dlatego, że jesteś głuchy.
We're here in the hills around Malham, Yorkshire. They're getting ready with the raincoats and see what it's like.
Jesteśmy na wzgórzach w Yorkshire. Szykujemy płaszcze przeciwdeszczowe i zobaczymy, jak wygląda typowa angielska pogoda.
Typical English weather. Magda and the rest of the group were less than impressed with the weather.
Magda i reszta grupy nie byli zachwyceni pogodą, ale zainteresowało ich życie tutaj.
They were very interested in life here in another country.
Potrzeba wielkiej otwartości, żeby spotkać się, rozmawiać, a nawet pracować z innymi, pomimo dzielących ich barier.
It took amazing openness for them to meet with, to talk and even work with others, despite all their barriers.
Magda jest wspaniałym przykładem osoby, która przekracza te bariery i potrafi znaleźć kontakt z ludźmi.
Magda's just a great example of an individual that really just reaches out beyond all barriers and is able to make a connection.
Robi to sercem, duszą, poczuciem humoru, ciekawą rozmową i uśmiechem.
She does it with her art, with her Sewing and with her painting. She does it with her sense of humor. She does it with her lively conversation, and she does it with her smile.